Cześć czat, ja jestem lightunit, witam na moim kanale, subskrybujcie mój kanał, łapeczkę w górę z dzwoneczkiem. Witam was na live czat. Słuchajcie, <clears throat> dzisiaj tak, ogólnie tak, jeżeli dobijecie ponad 690 subów jednak, to ja zrobię tego giveawaya na 3 bronie 130. Do zgarnięcia macie upiora, stukacz 130 na chyba fizycznym, upiór 130 na energicznym oraz deatomizator 9000 też na tym samym co upiór. Żeby wziąć udział w takim mini konkursie, bo będę robił jeszcze duży konkurs, trzeba zostawić subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczek, żeby być po prostu, żeby wziąć udział i napisać swój nick w komentarzu. Biorę udział, nick taki, taki i napiszcie, że daliście suba. Wyniki oczywiście będą sprawdzane i co? I życzę powodzenia. Trzymajcie się, cześć i pa.